Tak, tutaj mam skanowanie pod dwiema różnymi przyciskami. A patrzcie, Bogdan przyszedł ciście. Bogdan nie! Bogdan nie! Bogdan! Oddaj! Bogdan!
Some of the wildlife down here is very grabby.
No to co? Pora rozpocząć nową przygodę.
This is the farthest I can take you on company space bucks, Robin. You sure you want this?
Uuu.
The research isn't everything.
It is to me. And Sam. I need to know what happened.
Lecimy!
The meteor storm.
I can use it for cover from Alterra's eyes.
Ale mam paznokcie.
<sighs> Gonna miss you, Robin.
I'll find my way back.
Uuu. Oho, matko, powiem wam. O kurde! O nie. Tak, e, fajne studio przedstawia, cutscenka zasłaniająca.
Approaching forty-five forty-six B.
Oho.
Surface temperatures.
O, o, o.
Drop pod deployed.
Uff. Lecimy! O kurde. Okej, rozbiliśmy się na lodowej planecie. Poniżej zera. Dobra, wypadałoby stąd uciekać. O kurde, cutscenki nie są fajne. E, e. Otwierać! Uo. Ale mam siłę w łapie? No, udało się, przeżyliśmy.
Welcome to forty-five forty-six B. Enjoy your stay.
Dzięki! O kurde! O, o, o. To mogę powiedzieć. Hejo, z tej strony Ropek, a to jest, słuchajcie, Subnautica V R Below Zero. Czy mogę powiedzieć, że jestem oficjalnie pierwszym youtuberem w Polsce, który nagrywa Below Zero V R? Nie mam zielonego pojęcia. Ale tak, takie same zasady jak przy Subnautice V R. Tym razem... O kurde! <laughs> Mamy, słuchajcie, generalnie ciało. E, ze względu na to i tak dalej, że nie będę się tu gapił, ale mamy full body i tak dalej. Okej, dajcie znać, słuchajcie, czy mam mieć full body włączone, czy nie. Mimo iż ja nie mam w realu full body, to jednak widać moje ciało i tak... E, czuję się jak aktualnie w takiej starej grze Far Cry, gdzie też dało się tak obsunąć kamerą i tak się sprawdzało stan swojego zdrowia. Tak wiecie, że stan zdrowia sto procent. I dzisiaj nie macie tej kamerki, co mieliście przy The Forest. Daruję wam. Więc dobra, słuchajcie, rozbiliśmy się na nieznanej planecie nam. Znaczy dobra. Rozbiliśmy się na planecie, którą znamy. I naszym zadaniem dostać się do kapsuły. Jeśli mam być szczery, to ja obstawiam, że Subnautica Below Zero, jeśli chodzi o warstwę wizualną na przykład, będzie świetna. Oj, będzie świetnie.
Holy smokes! That did not go as planned.
I should find a way into the water and get to the drop pod.
Uuu. Normalnie solarium. A, aż poparzyło mnie. I jaki fajny. Kuci, kuci. Ja wiem, na co wy czekacie, ja też na to czekam. Woda. Nie kwiatki, nie śnieg, tylko pływanie, woda, zbieranie materiałów. No może to ostatnie nie, ale wiecie o co chodzi. Dobra, pora skoczyć wreszcie na główkę. Huh. E, i tak, o tym mówiłem. Z tym full body to... Dobra, wiecie co, może to jednak wyłączę. E, tak, wiecie co, ja to mimo wszystko wyłączę, bo nie chcę co jakiś czas jak parkuję widzieć ciała Robin. <laughs> Wybacz Robin, może ciało masz fajne i tak dalej, ale... E, ja, ja, ja tego nie chcę co jakiś czas robić taki siu. Dobra, chodź tu ty rybcio jedna.
New creature discovered.
Kolejna rybcia.
Oxygen.
Aha, woda, woda, woda. A czy tlen? Jeśli wy naprawdę myśleliście, że ja popłynę do... od razu do tego kapsuły, to chyba nie znacie mnie. Wow, powiem wam, że w ogóle jest świetnie. I jest trochę lepiej poprawione, jeśli chodzi o sterowanie i tak dalej. Jest trochę bardziej zaawansowany niż w Subnautice pierwszej. Jeśli chodzi o instalację, to ja się nie wypowiadam. Dzięki Laguna za pomoc.
New creature discovered.
I tak, fajne to jest. Wow, ej, powiem wam, że... O, pingwin siema, mordo.
New creature discovered.
Jeśli chodzi o fabułę Below Zero, to znam ją tak, że po prostu coś tam wiem.
Oxygen.
E, nie dotarłem do zakończenia, bo jeśli jak przechodziłem Below Zero na pececie, e, to w międzyczasie rozpocząłem serię z V R. Ukończyłem i teraz przyszła kolej na Below Zero. Już czekam na komentarze. O, to Below Zero też ma V R i wygląda dwa razy lepiej? O! Nie no, pierwsza Subnautica też była ładna i to mocno. Najładniejsza to będzie trójka. Mam nadzieję, autorzy gry. Ale tego to nie pamiętam.
Oxygen.
Przynajmniej przy premierze to gra miała około dwóch godzin. Jak fajnie kontrolery wibrują. Dobra, jesteśmy przy naszej bazie. E, tak, pyk, pyk, pyk. Dobra, wejdźmy do środka i posłuchajmy fabuły. Chodź tu. Ty też. Ty, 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 ty nie myśl, że sobie uciekniesz. Wszyscy idziecie. Na pokład.
Dobra, wchodzimy.
Found the drop pod.
I want to offer my sincerest condolences on the passing of your sister.
Okej.
I got to know Sam better towards the end of my mandate with Alterra on four five four six B, when we were thrown together as basemates at Outpost Zero. She spoke often and fondly of you. I thought you should know it didn't sit right with me when Alterra blamed Sam's death on negligence. The Samantha Ayu I met was many things. Kind, clever, devoted to her work, but never negligent. I wish I could offer you something more substantial, but my access to information has been cut off. You may be in a better position to look into things than I am. If you're able to, Delta Station was our H Q. They were in a big hurry to leave, and there might still be information to be found there. It has a big radio tower, impossible to miss. I hope you find the answers you seek. Lillian Bench.
Okej.
Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio tower's as easy to spot as Lil said.
Tak, tu dostaliśmy podpowiedź wprost. Ropek, nawet nie myśl speedrunować do wieży, tylko spokojnie, grzecznie szukaj. Ja, ale cudownie wrócić.
Should be able to use this.
Pytanie, czy to jest tak samo jak w Subnau... O, Monki, siema. Cześć, Monki. To będzie chyba mój najgorszy wróg, chyba coś się zmieniło. Nie, nic się nie zmieniło. Bogdan dalej jest... Nie, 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 to moje. Bogdan to jest moje. Bog Bogdan Mendo, złodzieju, to jest moje. To jest moje, tak. To jest moje, złodzieju. Hehe. Frajer. Tak, e, mamy tutaj nowego Bogdana. Jak myślicie, że tamten co darł... E, o, tak. O, tak, Zozia Polarna. Wow. Jak wy myślicie, że tamten chłop, który był mi każdego ranka, jak tylko bazę otwierałem albo grę uruchamiałem, był denerwujący, to, to ta małpa to dosłownie jest uwcielenie Bogdana. Czyli Menda kradnie i się cieszy. Tak, tutaj mam skanowanie pod dwiema różnymi przyciskami. A patrzcie, Bogdan przyszedł się. Bogdan nie! Bogdan nie! Bogdan! Oddaj! Bogdan!
Some of the wildlife down here is very grabby.
Oddawaj to, Bogdan. Ty, ty mendo złodzieju jeden.
O nie, czyżby Bogdan zasabotował moje żyćko? Chyba jeszcze nie. Nie, tak nie będzie, Bogdan. I jeszcze ta muzyka. Tu, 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 tu. O. Nie no, kozak. O, pingwiny. Jaki fajny. O, o, nie. Nie, nie, mój syn. Ciekawe, czy będą za mną płynąć w akcji zemsty. O, ty gryziesz? O, o. To, chcecie go? On jest mój. On jest mój. Ja go ukradłem uczciwie. Mamy tu stolik.
New blueprint synthesized.
Hmm. Um, mało tego. O nie, rybcia potrzebuje pomocy. Już pędzę, rybcio. Nikt mi nie powie, że jestem w re... A, mam pingwinka. Dobra, słuchaj, muszę dowiedzieć się jednej rzeczy. Otwieraj paszczę. Chcę wiedzieć, jak macie w środku. No dawaj. Jakie w ogóle futerko ma. Taki kuci, kuci, kuci. Bad ending. No co tam, Bogdan? To, cieszę się, że się nakradłeś, ta?
Oxygen.
I was a little nervous about dropping into an unknown area, but luckily, this biome seems to have an abundance of minerals I can use for tools and upgrades. I didn't want another situation like Byzantos five. When Xenoworks dropped me off, there were barely any resources. I survived off the land for three months with just a knife, my lucky P D A, and some rope. I am still kind of proud of that, though.
No.
If you are tired of hearing the word oxygen, the air bladder provides a significant upward thrust to help you get to air faster.
<laughs> Dzięki. <laughs> Fajna uwaga. Punek. O, jaki fajny nożyk. Okej, to klasyka klasyków. Potrzebujemy miedzi, potrzebujemy tego, potrzebujemy tego i możemy dopiero myśleć o tej rzeczy. A zanim nastąpi czas na bazę, to powiem wam, oj. No proszę, mamy tutaj pułapkę grawitacyjną. Pyk. Jeden na dwa. Teraz zbieramy materiały.
Oxygen.
Dobra, jeszcze się wynurzać nie muszę, na szczęście. Tak to daje mi dosyć dużo tlenu.
Ale podobało mi się w tej części, że mamy tyle, powiedzmy, źródeł. O, to jest jakaś baza w ogóle. O tak, chcę skuterek od razu. Skuterek byłby naj... Okej, od... coś zeskanowałem. A, próbka koralowa. A to co to? O tak, to, to, to jest najważniejsze. Konsola pojazdu będzie sztos od razu. Okej, mamy kolejne ślady radiolatarni. A nie, to jest skuter, dobra. E, skuter bardzo chcę. Tak, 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 tak. Więcej, więcej. Więcej. Ja chcę więcej części do skutera. Ja chcę już pływać skuterkiem. O. Nie starczy mi tlenu i życia!
Oxygen.
Matko, co to za płaszczka rekin? Um. Dobra, na szczęście mam to. Tak, to jest pierwszy raz, jak używam tego przedmiotu. Gra mnie do tego zmusiła. Oho. No sioty!
That sounds like a distress call.
Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately two hundred meters.
Eee! Kurde, uciekam od tych rekinów. Uff.
Fred, great to see you. Come on in. You don't mind if I record this, do you?
Uh, am I in trouble?
<laughs> No. You know me. Just a fanatic for details, and my memory's not what it used to be.
<laughs> I know what that's like.
Huh. Yes. Is that why you've been running so many personal errands for your colleagues? We asked you to limit them.
Uh, so I am in trouble.
That's not how I want you to look at it. Here's what I see. You're a team player. You want to get the job done.
I think I have a pretty good record there.
You want people to like you.
Has anyone complained?
Fred, the trouble is, not everyone is as reliable as you are. Sometimes people need help being where they need to be and concentrating on their work.
All the trips were work-related.
It appears you transported tech for Lil, rather far out from her base.
Well, it needed to go deep, and she needed a sea truck.
Her work is currently on surface installations. She shouldn't be anywhere near the water.
I, uh, well, I...
No more favors to friends, agreed?
Yes, sir.
<laughs> Ah, I keep telling you. Call me Manu.
<laughs>
O, mam jakiegoś wrednego typa. A mamy drugą rozmowę?
Picked up what sounds like a distress call. Who or what is out here calling for help? Didn't sound human. Maybe it's from a remnant of architect technology. In her message, Sam's colleague did say there was something important here. Even if it's just a mimic from one of the more intelligent aquatic specimens, that could be a major find. Or if it's from Alterra, it could have bearing on what happened to Sam. I should definitely check it out.
No. Nie, czekajcie, mam tyle tego, ja tam niepotrzebnie zbieram. Dobra, chyba będę musiał zejść do jaskiń, powiedzmy. O, co to jest? O kurde, ile miedzi. A tak, bo było coś takiego w Subnautice, że ukryte powiedzmy miejsca. I one zawsze miały sobie tak pełno, powiedzmy, zasobów. Żebym się to apteczką wyleczył. No, stuwa zawsze lepiej niż tego mało. Dobra, chyba muszę podpłynąć trochę i poszukać skutera i leci kolejna super muzyczka. O. Wow. O, o, pioruny. Wracamy pod wodę. Chyba uciekanie tlenu to jest lekko. No sio! O, znowu mnie atakują te płaszczki. U. Tam jest dopiero głęboko. O kurde, ja tak głęboko jestem?
Oxygen.
Dobra, spływamy stąd. W Subnautice nauczyłem tylko się jedno, nie narzekać na dużą ilość materiałów. Nigdy nie narzekać na dużą ilość materiałów. Uuu, czy my wpływamy do jakiegoś gniazda? A no jeszcze jak! Dobra, i uno. Um, trochę niebezpiecznie tu wpływać bez sprzętu. Hmm, wydaje mi się, że jesteśmy w miejscu, w którym mogło być gniazdo małp.
Nie chciałbym się utopić z tym ekwipu.
Warning, passing one hundred meters.
O, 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 o.
Oxygen efficiency decreased.
Ja to tylko po to przyjechałem. A raczej przepłynąłem. Ja już stąd spływam, spokojnie, gro. O, od razu wynaleź-, wynaleźliśmy ogniwo elektryczne. Jak miło. Widać, że to P D A jednak jest online, a nie offline. Uuu. Dawaj mi tego więcej.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Albo dawaj mi tego mniej, bo chciałbym się wynurzyć. Hmm, jest tu coś ciekawego, czy nie? Chyba nie ma, ta nie ma definitywnie nic tutaj ciekawego. Dobra, pyk i mamy już skuterek zrobiony. No, siemka skuter.
The Sea Glide is a personal transportation device used for high-speed freediving. Contains a built-in light and map.
Dobra, na tym kończymy odcinek. Eee, elo, elo.